Cześć, dzień dobry, mam na imię Lena i witam Was na kanale Knit Again. Dzisiaj co nieco z innego miejsca, a mianowicie jestem na Błoniach. Ludzie sobie biegają od rana, bardzo miło popatrzeć. Ja z kolei idę spacerkiem i idę dzisiaj na Yarnmark, na krakowskie targi włóczki. I zabieram Was ze sobą. Chodźcie, albo chodźże. Mam dość długą listę zakupów na dzisiaj przygotowaną, ale nie łudzę się, że wszystko zdążę kupić, że wszystko dam radę kupić. Po pierwsze to dość spore wydatki, a po drugie też nie będzie pewnie czasu, będzie dużo gadania, szukania ludzi, też będą kolejki pewnie do niektórych stoisk, więc ja tutaj się nie nastawiam na spełnienie tej listy, ale to może nawet dobrze. Ważne, że tą listę mam i może nie za bardzo popłynę gdzieś tam w nieplanowane zakupy, a jeśli popłynę, to minimalnie, dopiero się okaże na koniec. Pewnie już z domu podsumuję, co mi się udało upolować, albo będziecie też mogli w trakcie się domyśleć, na co polowałam. Mam nadzieję, że na takie największe smaczki, najbardziej wymarzone rzeczy uda mi się upolować, bo będą niektóre takie limitowane pozycje, które chciałabym mieć w moim staszu. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki.
Kraków trochę się rozpogodził, więc stwierdziłam, że nagram od razu po wyjściu, co udało mi się kupić, ponieważ przyjdę do domu, zawsze będę mieć jakieś takie sprawy i dzisiaj tego nie nagram, a tak już będę mieć po wszystkim. W domu też chcę przyjść, rozpakować się, posprzątać, także obejrzyjmy, co udało mi się upolować. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Podłączyłam mikrofon, sprawdzę, działa, działa, raz, raz, dobra. Mikrofon podłączony, mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Troszkę może też mój taki podręczny statyw się gibać, huśtać, więc może ten obraz nie będzie najlepszy, ale już będę mieć zakupy z głowy, więc zacznijmy oglądać, co tutaj kupiłam. Zacznę od tego, że jako gadżet taki targowy była buteleczka, bidon, bardzo fajna. Taka, że do środka można sobie tutaj owocki do siteczka wsadzić i mieć wodę na wynos. To jest akurat bardzo sprytne rozwiązanie, ponieważ nie wszyscy lubią pić wodę jako taką. Wspaniale, słońce wyszło. Nie wszyscy lubią pić wodę jako taką, a można zawsze gdzieś jakieś cytrynki, truskawki dorzucić i już to będzie woda smakowa. Także bardzo dziękuję za taki przydatny gadżet organizatorom. Myślę, że będę korzystać. Muszę sobie przypominać o częstszym piciu wody. Oprócz tego zacznę może od takich większych zakupów. Kupiłam sobie włóczkę na projekt Sailor Swift Top w paseczki. Będzie główny kolor, kolor bananowy, taki maślany. Mi się wydaje, że to jest ten sam odcień, co chcę zrobić Monday Sweater. Mam tam w, akurat w przypadku Monday Sweater Sunday. I jako paseczki, jako kontrast chcę użyć koloru takiej zgaszonej czerwieni. Nie wiem, jaki to jest dokładnie odcień, ale myślę, że tutaj Wam napiszę, jak już będę edytować. Także tak to wygląda. Myślę, że to będzie super połączenie. Typowo taki projektowy, większy zakup to było to. Jeśli chodzi o plan zakupowy na te targi, to pomyślałam, że kupię sobie malutki zapas włóczek skarpetkowych, takich ciekawszych, ręcznie farbowanych i wykorzystam je głównie na skarpetki, a jeśli nie będą mi pasować na skarpetki, to być może na jakieś takie szaliczki w tym stylu, jak mam dzisiaj na sobie. Zawsze mi się chciało spróbować właśnie podziergać z jakichś fajnych, farbowanych ręcznie włóczek. Jeśli chodzi o takie większe projekty z takich farbowanych włóczek, no to to wychodzi dość spora suma, a na takie szaliczki, skarpetki jak najbardziej można wydać, żeby mieć coś ciekawego. Więc hitem tych targowych zakupów, hitem tych targów jest limitowana włóczka od farbiarni.
Jest to farbowanie smok wawelski albo smok krakowski, nie pamiętam jak to dokładnie się nazywa, smok wawelski, o. Więc typowo skarpetkowa włóczka, sto gramów, przepiękne, po prostu tu są wszystkie moje ulubione kolory. Jest brąz, jest coś jasnego, również jest taki fajny, pomarańczowy, rudawy kolor, jak ja właśnie lubię, zieleń, takie kaki, taka bardziej zgniła zie-, zieleń. No przepiękne. No jestem ciekawa, jak będzie wyglądać mm, już gotowa, e, dzianina z tej włóczki, ponieważ widząc taki precelek nigdy nie wiemy, jak to będzie wyglądać już. Można sobie wyobrazić, ale dopiero jak gdzieś zrobimy jakąś próbkę, to będzie widać. Więc nie wiem, nie jestem pewna, czy chcę, żeby z tego powstały skarpetki, czy nie wolę mieć szaliczek, e, mimo że to jest włóczka skarpetkowa, ponieważ jest zbyt piękne, żeby być tylko skarpetkami, żeby być czymś, co się wkła-, co się wkłada w buty. Wiadomo, że w skarpetkach również można chodzić po domu i tak dalej, ale no, no nie wiem, nie wiem, może zrobię z niej szaliczek, a może skarpetki, zobaczymy, czas pokaże. Jeśli chodzi jeszcze o włóczki typowo skarpetkowe, takie ręcznie barwione, no to kupiłam sobie większy motek stugramowy Wulala. Natalia Bielińska wypuściła ostatnio bardzo piękny wzór skarpetek takich, e, z warkoczami małymi i choć jeszcze nie robiłam nigdy skarpetek, to może zrobię sobie takie dłuższe i właśnie je widzę w takim delikatnym farbowaniu. Jest to włóczka głównie z takiego zimnego, jasnego beżu, ale gdzieniegdzie przeskakują tutaj takie fajne seteczki kolorów, które również są bardzo spójne ze mną. Także najprawdopodobniej będzie to włóczka, która pójdzie na te skarpety. Zrobię wersję dłuższą. Ja jestem team dłuższe skarpetki, nie milenialsowe, tylko pokolenie Z, więc powstaną długie skarpety. I pozostając jeszcze przy skarpetach, choć wiem, że do tego targów nie potrzeba i nie jest to ręcznie farbowana włóczka, ale kupiłam sobie taką filkolanę Arwetę. Zawsze jak gdzieś robię zakupy w sklepach typu właśnie Motkomania albo... Mm, no i teraz mi wypadło z głowy, a jest to mój, można powiedzieć, ulubiony sklep, bo ma takie ciekawe różne włóczki dostępne. Mm, Makunki, sklep Makunki właśnie. Oni mają taki super dobór tych włóczek zagranicznych, których nie wszędzie da się kupić, więc uwielbiam ten sklep. No właśnie, jak robię zakupy w Makunkach albo w Motkomanii, to zawsze zapominam, żeby sobie wziąć jakąś taką bazę skarpetkową, więc tym razem trafiłam na mój ulubiony odcień.
I myślę, że albo jakieś nadinki z tego powstaną, albo po prostu coś gładkiego, coś takiego zwyklaczek. Jeśli chodzi o skarpety, to by było na tyle. Już nie planowałam kupować żadnych takich precelków, żadnych e, zwijanych moteczków. Już spełniłam taki minimum mojego planu, dość dużo wydałam, ale jak przechodziłam obok Martin's Lab, to popatrzyły na mnie dwa moteczki, przy których jeszcze pisało, że to jest ostatek partii i że to jest wyprzedaż, możesz ocalić ten motek czy coś takiego. Myślę, no po takim komunikacie to ja nie mogę przejść obojętnie, ja muszę ocalić te dwa moteczki, które na mnie patrzą. A więc zakupiłam sobie dwa piękne, zielone, tweedowe motki. Jest to wełna i odrobina wiskozy, bodajże trzynaście procent wiskozy, bardzo piękny tweed i taka piękna zieleń, taka zgaszona, ładna. I zastanawiałam się, co mogę z tego zrobić, bo to jest raptem dwieście gramów. Myślałam, że mi się uda gdzieś ten trzeci motek znaleźć u nich w tej skrzynce do ocalenia, ale niestety były tylko dwa moteczki. Z trzech motków to już bym, trzy, tak jakby z trzech motków stugramowych, czyli trzysta gramów, już bym zrobiła jakąś kamizelkę pewnie, ale dwieście gramów, no to nie. Więc pomyślałam o tym, że zrobię taki szalik od Petit Knit. Wydaje mi się, że on się nazywa November Neck. Dobiorę do tego jakieś fajne brązowe guziki, tylko że mimo, że ta włóczka jest taka ciekawa, tweedowa, ona jest sama w sobie bardzo interesująca, to w przypadku tego szalika widziałam tą włóczkę z jakimś minimalnym puszkiem, z jakimś moherkiem i yy, chodząc tam na tych targach bardzo ciężko mi było wybrać moher, który by nie zepsuł tej włóczki, nie wybielił, nie, nie zabrał tą jej urodę. I już wychodząc z targów zauważyłam, że się kończy również kolor na stoisku Biferno. Kończy się partia, już więcej nie będzie. Zauważyłam taki moherek, kłębuszek pięćdziesiąt gramów, który metrażowo idealnie pasuje na moje dwa precelki z Martin's Lab. I kolorystycznie, no myślę, że piękniej nie mogłam trafić, ponieważ to właśnie dokładnie ten sam styl kolorystyki, taka zieleń, troszkę jaśniejsza, ale nie taka mocna, nie taka kaki, tylko taka właśnie zgaszona, fajna. Więc myślę, że albo zrobię z samych tych precelków November Neck, albo dodam ten moherek i będzie taki troszkę jaśniejszy puszek do tego tweedu. Jak już przystąpię do tego projektu, to na pewno wykonam próbki zarówno bez moherku, jak i z moherkiem, yy, więc yy, Wtedy będę decydować, co wygląda lepiej, gdzie próbka wygląda e, lepiej, gdzie wchodzę w próbkę, gdzie nie wchodzę, ale no naprawdę zauroczyłam się w tym moherku i powiem Wam, że przez to, że to była wyprzedaż, już więcej nie będzie tego. Nie wiem, czy nie będzie ogólnie tej włóczki, tego producenta yy, i Biferno dlatego wyprzedawało, czy nie będzie konkretnie tych odcieni, które były na wyprzedaży dostępne, ale bardzo fajnie mi to wyszło cenowo. Ten moherek jest taki delikatny, nie gryzący, na pewno jest milszy niż Thin Silk Mohair i za taką pięćdziesiątkę, pięćdziesiąt gramów, czterysta metrów ponad, czterysta dwadzieścia pięć, zapłaciłam pięćdziesiąt pięć złotych. Więc jak na to, że Thin Silk Mohair kosztuje czterdzieści yy, i, i te wszystkie tam na Gabo Wool takie moherki kosztują po trzydzieści parę złotych, no to myślę, że to jest całkiem opłacalna opcja, zwłaszcza że najważniejsze, trafiłam idealnie z odcieniem, więc ja już tam nawet patrzyłam na Isagera, który kosztuje pięćdziesiąt złotych za moteczek, a potrzebowałabym dwa, bo tam są dwudziestki piątki Isagera, e, moherki, ale nie chciałam jakoś tak na targach już e, wydawać, nie wiedząc, czy będzie mi pasować e, ta próbka, ten odcień, a tutaj zobaczyłam i wiedziałam, że to jest to. Dużo kto z Was pomagał mi na żywo wybierać te zielenie, dobierać do mojego tweedu. Bardzo Wam dziękuję na pomoc, więc <laughs> informuję oficjalnie, że przed wyjściem z targów złapałam taki skarbuś. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli chodzi o takie włóczkowe zakupy, to mamy już wszystko za sobą. Mam nadzieję, że nic tu nie skitrałam. Chyba nie. A więc przechodzimy do akcesoriów. Nie ma tego za dużo. Najdroższy zakup, który poczyniłam, to kupiłam takiego malutkiego knitting boxa. Do ostatniego myślałam, czy jest mi potrzebny. Na pewno nie jest mi potrzebny duży knitting box, ponieważ ja mam tych akcesoriów bardzo dużo. Lubię sobie przechowywać je w opakowaniach takich fabrycznych, na przykład druty Adinovel przechowuję w opakowaniach, w pudełku dużym, więc ja nie lubię gdzieś tam się gnieść, mieścić, składać. Lubię woreczki takie ikejowe, strunowe i mam duże pudło akcesoriów moich takich wszystkich kraftowych, twórczych, więc nie ma, nie ma dla mnie sensu dużego knitting box, a mały być może na jakieś wyjazdy, na takie podróże większe, żeby tutaj sobie jakieś igły, znaczki, takie właśnie rzeczy uchować. No i jedyne, co zmieniłam, to wybrałam kolorowy środek, chyba fioletowy dobraliśmy z Simonem. Bardzo fajne jest to, że właśnie można sobie środeczek wybrać Inny, więc ja separatory w środku mam takie. Podoba mi się bardzo, bardzo mi się podoba kolor tego knitting boxa. Jest taki między masłem a lekko zielonkawym. Połyskuje troszkę, także tak wygląda mój zakup. Tego nie planowałam, tego nie było w takim planie zakupowym, ale myślę, że nie pożałuję. Jeśli chodzi o te większe knitting boxy, no to też no nie widzę za bardzo sensu, ponieważ ja druty mam bez żyłek, takie po prostu, znaczy nie, nie z wymiennymi żyłkami, tylko takie Adinovel głównie mam druty, więc ja tutaj nie potrzebuję też takiego czegoś okrągłego do przechowywania żyłek, do przechowywania odkręcanych drutów. Jak zazwyczaj biorę ze sobą kilka par drutów, to moje project bagi mają kieszenie takie bardzo fajne, wąskie, w które te druty mogę wpakować i mi to nie przeszkadza, albo sobie po prostu wpycham we włóczki. Więc jedyne co, no to właśnie na jakieś takie drobne akcesoria, znaczniki, igły, nożyczki. Mam takie malusieńkie nożyczki właśnie od Knit Pro. Także myślę, że ten box jest idealny dla mnie, więc sobie go bardzo chętnie zakupiłam. Jeśli chodzi o akcesoria, mam tu taką dużą torbę, że mam nadzieję, że o niczym nie zapomnę, ale nie kupowałam dużo. Kupiłam stopery do drutów. Właśnie przez to, że nie mam drutów odkręcanych, wymiennych, nie mogłam sobie kupić wymienne, piękne stopery od firmy Knitting Box. Te piękne kubki, pierożki, no przepiękne cuda, ale niestety ja muszę mieć coś wciskanego z dziurą, więc wzięłam sobie coś takiego z kokonków. Kokonki mają piękne różne figurki, jakieś owieczki, koale, misie, nie wiadomo co, ale tak pomyślałam, że ja chyba nie mogę mieć takich przepięknych cudów, ponieważ mam dzieciaki w domu i im piękniejszy <laughs> będzie ten stoper, im bardziej taki właśnie słodki, tym więcej szans, że dzieci mi to zwiną z drutów i nie będę mieć stoper, tylko oni będą mieć zabawkę. Więc wzięłam po prostu takie kolorowe, cukierkowe. Mam nadzieję, że mój prawie półroczniak nie zwinie mi tego, myśląc, że jest to coś do jedzenia. Trzeba będzie się pilnować, ale z takimi dziećmi to <laughs> trzeba pilnować wszystkiego i mieć oczy najlepiej z tyłu głowy, na tyłku, na plecach, wszędzie po prostu trzysta sześćdziesiąt stopni pilnować. No i jeśli chodzi o akcesoria, to chyba by było... To chyba by było tyle. Tak patrzę jeszcze, czy na pewno nic nie przeoczyłam. Chyba nie.
Ale mam jeden nielegalny zakup targowy, mianowicie przemyciła dla mnie Natalia z Na Sztuki Studio piękne guziki. Marzą mi się jesienne dziecięce projekty właśnie na guziczkach, więc tak jeszcze bez planu wzięłam po pięć pięknych guzików dla moich chłopców. Także już widzieliście, jak wyglądają liski i misie. Jest to mój targowy przemyt. Bardzo się cieszę, że to kupiłam. Natalia się nie wystawiała w tej edycji targów krakowskich i nie będzie we Wrocławiu, z tego co wiem, a ja planuję być we Wrocławiu, więc bardzo się cieszę, że kupiłam. Już mam spokój na jesień. Z takich minusów, które nie udało mi się zrealizować z mojej listy, no to nie kupiłam guziki dla siebie. Szukałam klasycznych takich panterkowych guzików na mój przyszły Ewa Cardigan. Nie udało mi się kupić. Szukałam też takich bardziej drewnianych guzików na mój przyszły Olga Jacket. Nie udało mi się kupić. Najprawdopodobniej były tam takie guziki, ale powiem Wam, przy każdym stoisku był ogromny tłum i o ile gdzieś włóczkę wyhaczyłam gdzieś u góry, zawsze widziałam w jakichś szafkach, na jakichś takich uchwytach, no to guziki zawsze są położone przy tych stolikach. Nie chciało mi się przepychać po prostu i, i gdzieś przy tych, nad tymi stoiskami tak wisieć, wybierać, więc może te guziki były tam dostępne, ale nie zauważyłam nic, co by przykuło moją uwagę, więc to z mojej listy mi się nie udało zrealizować, a tak myślę, że jestem bardziej niż usatysfakcjonowana moimi zakupami. Troszkę zaszalałam, ale to są moje pierwsze targi, więc myślę, że i tak podeszłam do tego całkiem rozsądnie i zobaczymy, co z tego wszystkiego powstanie. Myślę, że mogą wyjść całkiem piękne cuda. Bardzo Wam dziękuję za to, że podchodziliście do mnie, mogliśmy się uściskać. Mimo że mam jeszcze dość takie skromne grono obserwatorów, zarówno tutaj na YouTubie, jak i na Instagramie, to często mi się zdarzało gdzieś zawisnąć nad jakimś stoiskiem, skupić się nad wyborem i nagle słyszałam gdzieś blisko mnie: o, oglądam cię, o, obserwuję cię. To było bardzo, bardzo miłe. Mam wrażenie, że już mi wyschły zęby i, i mięsień tutaj od uśmiechania się ciągłego boli. Jutro będą na pewno zakwasy, ale jestem szczęśliwa po tych pierwszych targach. Na następne targi najprawdopodobniej wybieram się do Wrocławia. Myślałam o tym Gdańsku pod koniec maja, ale tak szczerze mi się wydaje, że Sporo mam rodzinnych takich rzeczy różnych do załatwienia w maju, żebym mogła tam się przejechać. Być może ten Gdańsk odpuszczę, ale do Wrocławia na pewno we wrześniu przyjadę. Zwłaszcza, że myślę, że Wrocław we wrześniu będzie przepiękny, taki początek jesieni. Jeśli byliście na tej wiosennej edycji Jarmarku Krakowskiego, to dajcie znać, co fajnego udało się upolować, jakie cuda będziecie przerabiać z tych rzeczy, być może jakieś super akcesoria. Bardzo chętnie poczytam, co udało Wam się przywieźć z tych targów. Dajcie również znać, czy się wybieracie na jakieś targi w najbliższej przyszłości, czy się widzimy we Wrocławiu. Jeśli dowiem się o jakichś ciekawych innych targach, być może zmodyfikuję mój plan wyjazdowy, czemu nie. Dzisiaj nadaję do Was tak plenerowo, ale bardzo dziękuję, że dzisiaj ze mną jesteście, że mnie oglądacie i do zobaczenia niedługo. Pa, pa.